Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj czwartek, 17 kwietnia. Posłuchajcie fragmentu z Księgi Wyjścia. Bóg powiedział do Mojżesza i Arona w ziemi egipskiej: Miesiąc ten będzie dla was początkiem miesięcy. Będzie pierwszym miesiącem roku. Powiedzcie całemu zgromadzeniu Izraela tak. 10 dnia tego miesiąca niech się każdy postara o baranka dla rodziny, o baranka dla domu. Jeśli by zaś rodzina była za mała do spożycia baranka, to niech się postara o niego razem ze swym sąsiadem, który mieszka najbliżej jego domu, aby była odpowiednia liczba osób. Liczyć je zaś będziecie dla spożycia baranka według tego, co każdy może spożyć. Baranek będzie bez skazy, samiec jednoroczny. Wziąć możecie jagnię albo koźlę. Będziecie go strzec aż do 14 dnia tego miesiąca, a wtedy zabije go całe zgromadzenie Izraela o zmierzchu. I wezmą krew baranka i pokropią nią odrzwia i progi domu, w którym będą go spożywać. I tej samej nocy spożyją mięso pieczone w ogniu. Spożyją je z chlebem niekwaszonym i gorzkimi ziołami. Także spożywać go będziecie. Biodra wasze będą przepasane, sandały na waszych nogach i laska w waszym ręku. Spożywać będziecie pospiesznie, gdyż jest to Pascha na cześć Pana. Tej nocy ja przejdę przez Egipt. Zabiję wszystko pierworodne w ziemi egipskiej, od człowieka aż do bydła, i odbędą sąd nad wszystkimi bogatymi Egiptu. Ja, Pan, krew będzie wam służyła do oznaczenia domów, w których będziecie przebywać. Gdy ujrzę krew, przejdę obok i nie będzie pośród was plagi niszczycielskiej, gdyż będę karał ziemię egipską. Dzień ten będzie dla was dniem pamiętnym i obchodzić go będziecie jako święto dla uczczenia Pana. Po wszystkie pokolenia w tym dniu świętować będziecie na zawsze. Dzisiaj w tym fragmencie z Księgi Wyjścia słyszymy: powiedzcie całemu zgromadzeniu Izraela tak. 10 dnia tego miesiąca niech się każdy postara o baranka dla rodziny, o baranka dla domu. To jest wydawać się by mogło szczegół. Ale myślę, że Słowo Boże dzisiaj chce wybrzmieć bardzo mocno. Niech każdy postara się o baranka dla rodziny, o baranka dla domu. Niech rodzina będzie razem. Najbliżsi ci, którzy zwykle ze sobą mieszkają, niech żyją, niech będą teraz razem. Niech razem dziś się modlą. My możemy trwać we wspólnej modlitwie. Możemy oczekiwać przejścia Chrystusa, o którym wiemy, że chce nas ocalić, nie chce się ukarać nas. On chce nas zbawić. Bądźmy razem, trwajmy w modlitwie, czekajmy, aż przyjdzie.